Czołem misiaki, z tej strony Moskit. Hej, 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 jak to prosi mnie pewien użytkownik. Już teraz wybacz mi, mój drogi, że nie wspomnę twojego niku. Kompletnie nie zapomniałem sprawdzić, teraz mi przypomniało od razu na dzień dobry. Witajcie, to jest, jakby to ująć, ubłagany przez was odcinek rozgrywki 2.0 z Minecrafta. Ojej, zacięło mi się, wybaczcie to. Zauważyłem, że niestety Minecraft 1.5 strasznie mi wywala, mam z nim problemy techniczne i to dosyć spore. W tym momencie, jak widzicie, znajdujemy się w jaskini, w której zakończyliśmy poprzedni odcinek z Minecrafta. Mam nadzieję, że w tym momencie coś z tego wyjdzie, że nie wywali mi się czarny ekran w Minecrafcie, jakoś to wszystko przejdzie w miarę ludzko. I przy okazji dodam, że dawno w Minecrafta nie grałem, tylko sobie sprawdziłem, jak to działa wszystko i w tym momencie, <clears throat> tak na dobrą sprawę, kompletnie pamiętam, co ja tu robiłem. Pamiętam tylko, że z tego, co <clears throat> było, była jakaś ciekawa przygoda tutaj miałem, pamiętam. A z Netherem, tak. W Netherze sobie spadłem <laughs> w głuchą, ciemną przestrzeń, prawie do lawy, na szczęście jakoś ocalałem. Nie skończyło to się źle. Tutaj widzę, że trafiłem w ciekawe miejsce, z tego względu, że dosyć dużo surowców jest. Tylko teraz jak my się stąd wydostaniemy? Powiedz... Cholera. Znowu. A, patrz pod nogi. A! Nie ma tego złego, jak to się mawia. Dobra, chyba sobie pokopię. Czyli w takim przypadku nie będę was zanudzał w tym momencie kopaniem. I w ogóle nie wspomniałem jeszcze, mam w tym momencie chyba w pół do trzeciej w nocy jest poniedziałek w tym momencie, czyli lany poniedziałek mam w tym momencie. Po Wielkanocy. No i ogólnie <laughs> właśnie wrzuciłem na serwery Gaminatora moją nową wideozapowiedź z bardzo, powiedzmy, że znanej kontynuacji pewnej znanej gry. Nie podobały mi się te dźwięki. Mam w tym momencie wyciszony dźwięk gry, ale te dźwięki, jeżeli się nie mylę, to są zombiaki. Nie podoba mi się to. Może <laughs> nie będę przerwał nagrania. Kurde, nie lubię tych dźwięków. Niby ta gra nie jest jakaś straszna czy coś, ale klimat jest taki dosyć czasami potrafi być ciężki, bo boisz się, żebyś czegoś nie stracił, co długo budowałeś i tym podobne rzeczy, więc trzeba naprawdę uważać. Dobra, światło, rzucamy światło, żeby odgonić złe moce i tym podobne. Kurde, ale strasznie, <laughs> strasznie dużo tych. Jezu, ile tu węgla, Boże. Przecież to co najmniej na najbliższe pół roku będę miał co wydobywać. <laughs> Bez kitu.
Dobra, wybaczcie, teraz na chwilę zapiszę. Dobra, zapisane. To co, zajmę się chyba wydobywaniem, co? W takim przypadku widzimy się dosłownie, za dosłownie chwileczkę. Powiem wam, że ciekawy news. Znalazłem creepera. To tutaj był przed chwilą. Skubańcu, co ty tu robisz? Nie przestraszysz mnie. Mam na ciebie haka, stary. Ostatnio fajny patent widziałem. Bodajże u niejakiego JJ-a, na pewno go kojarzycie. Wow, fuck! Dobra. To nie było śmieszne, to nie było ciekawe. Więc mnie tak cholera nie straszy. Ja pierdykam. Nie chcę to będzie stracić <laughs> tego życia, naprawdę. Byłaby w tym momencie najmniej pożądana przeze mnie rzecz. Dobra, a mianowicie taki miałem patent. Znaczy taki założyłem patent na creepery. Kurczę, tamten mnie przestraszył skubany. O, no spójrz na niego niespodziankę. No, nie działa. Znaczy działa, ale nie tak to robię. O, teraz powinno działać. O fuck, giń! Nara! Jezus. Uff, uff, uff. Ale ten creeper to mnie normalnie przeraził. Dobra, wiecie co? <laughs> Nie, na razie sobie chyba duruję tą zabawę. Tutaj w podróżowanie, bo to jest naprawdę całkowicie zbędne i szukamy drogi ku światłu, ku światłości. Bo naprawdę wypadałoby jakoś stąd się wydostać i znaleźć drogę do domciu. Więc mam dwie opcje w tym momencie. Albo znajdę jakieś wyjście na powierzchnię tutaj. O, tam, czy tam jest światło? Tak, tam jest chyba światło. No właśnie. <laughs> Miałem właśnie drugą opcję wyjawić, którą właśnie było, no, żebym po prostu kopał się w górę, ale widzę, że tutaj jest ogólnie wyjście. Więc nie jest tak źle. Teraz trzeba pomyśleć, jak tam na górę się dostać. Zrobimy sobie taki pseudomostek. I wyjdziemy na powierzchnię. Jeee, światło! No. O tym marzyłem. W sumie nie spodziewałem się, że tak prosto może pójść znalezienie wyjścia z tej jaskini. Myślałem, że będą większe problemy, prawdę powiedziawszy. Uiii, gdzie ja cholera jestem? Kurde. Teraz takie pytanie. Czy w takim wypadku masz... A nie ten przycisk. Co we mnie strzeliło? Widział ktoś, co we mnie strzeliło? Ciekawe. No, jak mówiłem, już mam dwie opcje. Albo w tym momencie zacznę po sobie podróżować, co nie za bardzo mam w tym momencie ochotę. Może... Czemu tu się świeci?
Ej, ja tu już w takim wypadku kiedyś byłem. Jak się nie mylę, ja tu kiedyś błądziłem sobie i nie mogłem znaleźć drogi do domu. I sobie jakoś teren chyba oznaczałem. Wtedy jeszcze nie miałem... W takim wypadku wtedy jeszcze nie miałem kompasu, a kompas w tym momencie bardzo ułatwia sprawę znalezienie <laughs> drogi do mnie, naprawdę. W sumie to byłyby tutaj gdzieś jakieś dobre miejsca, żeby coś założyć, coś wymyśleć. Ej, no bez kitu to kiedyś byłem. Cholera jasna, no. Znaczy cholera, no to w sumie i dobrze, i źle. O. Rudą żelaza nie pogardzę. Szczególnie, że w moich okolicach niestety rudy brakuje. Jest dosyć deficytowym towarem, jak już wam mówiłem kiedyś. Jejku, kurczę. Powiem wam, że <laughs> boję się znowu w tą grę grać, bo jak ona potrafi być uzależniająca. A jak już oglądacie moje programy, to na pewno wiecie, że <laughs> czasu zbyt wiele nie posiadam. Muszę niestety, jakby to ująć, moją dosyć ograniczoną ilość czasu rozdzielać na bardzo wiele różnych rzeczy. Mam w tym momencie skrzyneczkę do craftingu? Nie mam, więc sobie ją zrobię. I stworzymy sobie łódeczkę, żeby jakoś tam szybciej wszystko przepłynąć. A, pięknie, będzie kapitan Moskit i potwór siedmiu mórz? Nie, to kiepsko brzmi. Będzie po prostu kapitan Moskit na końcu świata. O, to nawet dobrze brzmi. Wybaczcie, że mam w tym momencie dosyć ogólnie taki cichszy głos, może nie wiem, czasami trochę ciszej będzie mnie słychać. Postaram się to ogólnie naprawić w programie. W programie do obróbki wideo, żeby tak nie było źle. Ej, dobra, tu już widzę, że tu moje tereny się zaczynają, ponieważ zaczyna się lód. A to znaczy nie mniej, nie więcej niż to, że właśnie powoli zbliżam się do moich terenów. I dotrę do moich terenów i w tym momencie zakończę ten odcinek rozgrywki. Być może w tym tygodniu nakręcę jeszcze kolejny odcinek Minecrafta. Nie chcę wam nic obiecywać, bo naprawdę to jest tak naprawdę jedna wielka loteria ze mną, bo ochotę mam na różne dziwne gry i w tym momencie niekonieczne na Minecrafta, który jest kurde strasznie ogłupiający, bo strasznie wciąga, ale miałem od niego teraz ostatnio odwyk, wiele innych gier zaliczyłem sobie, pograłem i właśnie zaliczyłem niestety, wywaliło mi Minecrafta. Dobra, na tym kończymy odcinek, dam sobie na razie spokój i powrócę do niego później. Trzymajcie się cieplutko, <laughs> dobrej nocy, pa!